Dzień dobry, Janusz Sowiński, portal Audio Muzofans. Rozmawiam dzisiaj jednym z współwłaścicieli marki Circle Labs, Krzysztofem. Krzysztof, opowiedz mi, co tu dzisiaj będziecie prezentowali i będziemy mieli możliwość posłuchać.
Dzisiaj prezentujemy cały nowy nasz set. W zasadzie nowość to są końcówki mocy M pięćset, natomiast jest to współtowarzyszy, współtowarzyszy temu przedwzmacniacz gramofonowy V tysiąc oraz przedwzmacniacz liniowy P trzysta. Do tego jest podpięty oczywiście o nazwie Circle Labs. Jest nas dwóch Krzysztofów, ja jestem jednym z współzałożycieli tej marki i dostarczamy tutaj pozostałe komponenty, w zasadzie oprócz kolumn, co też jest fajną rzeczą, bo po raz pierwszy chyba mamy o odsłuch prawie w stu procentach teraz Polska. I nie mamy się czego wstydzić zupełnie, ponieważ nasz sprzęt też został doceniony na całym świecie. Mamy dystrybutorów no, na każdym kontynencie, absolutnie. E, a nasza firma tak naprawdę też powstała z D I I, oczywiście, jak wszystko inne. E, spotkaliśmy się z Krzysztofem na takim spotkaniu mniej więcej jak tutaj. E, on był inżynierem, który projektował urządzenia laboratoryjne, bardzo skomplikowane dla Państwowego Instytutu Nauk, a wieczorami hobbystycznie wykonywał swoje wzmacniacze. Ja z kolei mam swoją firmę designerską i tak w tamtych czasach, na początku dwudziestego pierwszego wieku, mieliśmy taki plan, żeby po raz pierwszy stworzyć urządzenie pięknie grające i pięknie wyglądające, co nie było takie oczywiste na, w dwutysięcznym roku, ponieważ to wszystko wychodziło z jakichś garaży z lat dziewięćdziesiątych, to było, to było coś dziwnego na początku. No i tak powstał ten design, który mamy do dzisiaj, który świetnie się przyjął na całym świecie. Zaczęliśmy od e, wzmacniaczy zintegrowanych, e, a najpierw było A sto, później było A dwieście i A dwieście, nasz wzmacniacz zintegrowany, który tam można sobie obejrzeć, e, jest chyba najbardziej utytułowanym wzmacniaczem z polskich marek na całym świecie. E, Dostał nagrody na każdym kontynencie w zasadzie. No i tak się rozwijaliśmy powolutku, później powstały końcówki mocy, przedwzmacniacz oczywiście do tego e, i, koń-, i, i przedwzmacniacz gramofonowy, który tutaj no, będzie sercem, a raczej dopełnieniem e, gramofonu J. Sikora. E, I teraz może pokrótce, jak to wygląda. Przedwzmacniacz gramofonowy V tysiąc to jest przedwzmacniacz klasyczny, e, który ma w sobie wbudowane step-upy, czyli transformatory dopasowujące. Coś, co nie jest oczywiste, ponieważ w większości przypadków takie transformatory dokupuje się osobno. Nasz jest już wyposażony w te transformatory i mało tego, nie kupujemy żadnych O M-owych transformatorów, tylko robimy je własne w fabryce. One są bardzo specyficzne, bardzo skomplikowane. E, może tylko tyle powiem, że e, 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 <laughs> Okej. Może powiem tylko tyle, że uzwojenie pierwotne jest zrobione z licy w oplocie bawełnianym i jest otoczone uzwojeniem wtórnym. Normalnie wszystkie tego typu step-upy są robione w ten sposób, że najpierw maszyna nawija uzwojenie pierwotne, później jest uzwojenie wtórne. Nasze idzie wszystko razem. Do tego było potrzebne specjalne urządzenie, które może nawinąć setki zwojów równocześnie. No i tak to wygląda. Później jest klasyczny przedwzmacniacz Phonostage M M na dwóch stopniach lampowych, na lampach E C C osiemdziesiąt osiem. No i sygnał idzie dalej do przedwzmacniacza. Jeszcze jedno powiem, co jest w V tysiąc dość istotne, to mamy obsługę dwóch niezależnych ramion lub jak kto woli dwóch niezależnych gramofonów, kto jak chce. Obydwa gramofony, czy też ramiona, są niezależne ustawienia i tych ustawień jest od groma. Możemy sobie dowolnie ustawić impedancję, możemy sobie ustawić pojemność, niezależnie od siebie, a przełączanie jest bardzo proste, po prostu tą gałką. Jeżeli ktoś ma gramofon wyposażony w dwa ramiona, no to chyba wygodniejszego rozwiązania nie ma. Do tego na przednim panelu umieściliśmy jeszcze e, krzywe korekcyjne i oprócz klasycznej R I A możemy sobie ustawić, jeżeli ktoś lubi stare wydania i tak dalej, może sobie ustawić e, odpowiednią krzywę, krzywą pod e, dane, wyda- dane wydawnictwo płytowe. Do tego można to robić w locie, więc jeżeli mamy jakieś, jakąś muzykę, płyty, które zostały nagrane no najczęściej w latach osiemdziesiątych, e, bardzo kiepsko zremasterowane, bardzo kiepsko nagrane, nic nie stoi na przeszkodzie, żeby sobie tą krzywą troszeczkę poprawić to, co lubimy, a czego nie mogliśmy do tej pory. E, przedwzmacniacz gramofonowy obsługuje wkładki M M, jak i M C. Nie ma z tym najmniejszego problemu. E, sygnał idzie dalej do przedwzmacniacza liniowego. E, on jest odpowiedzialny oczywiście za wzmocnienie końcówek. E, jest on zbudowany klasycznie, to jest tranzystorowy przedwzmacniacz, w stu procentach dual mono, w stu procentach zbalansowany. Do tego ma trzy stopnie regulacji gainu z tyłu, osiem decybeli, szesnaście i dwadzieścia cztery. Także można sobie dopasować pod swoje własne końcówki. Co też jeszcze chciałem powiedzieć, sterowanie głośności. Tutaj jest nasza autorska drabinka rezystorowa na, na przekaźnikach, dlatego słyszymy tu charakterystyczne klik, klik, klik. Ja to bardzo lubię, uwielbiam ten dźwięk. Zawsze, za każdym razem, każdy nasz sprzęt, obojętnie, zawsze startuje od zera.
Czyli przy każdym wyłączeniu, po nowym włączeniu zawsze na liczniku mamy zero, zero i dopiero sobie pogłaśniamy. Co jest oczywiście dlatego, żeby no nie spalić w przypadku tak wielkich końcówek na przykład e, swoich głośników. E, Przechodzimy do końcówek mocy. To jest nasz najnowszy produkt i najwyższy w naszej klasie, M pięćset. To są końcówki hybrydowe, co się bardzo rzadko zdarza w tym przedziale, e, bo zazwyczaj w, przy takiej mocy końcówki są już tranzystorowe. Tutaj mamy stopień wstępny oparty na lampach E C C osiemdziesiąt osiem, później idzie to na stopnie wzmocnienia, znaczy na stopnie końcowe mocy. Również te końcówki mają możliwość regulacji czułości z tyłu, zero, minus, zero, plus trzy i plus osiem. O, w ten sposób można sobie zagrać. Ta czułość jest inaczej robiona niż w klasycznych końcówkach, ponieważ tłumik jako taki, kiedy jest stosowany w większości, jednak odbiera coś w dźwięku. My poszliśmy inną troszeczkę drogą, to znaczy yy, yy, czułość jest jakby skutkiem ubocznym wejścia w sprzężenie zwrotne. Dzięki temu tak naprawdę, oprócz tego, że zmieniamy sobie czułość na końcówce, dźwięk się również zmienia. E, Czym większa, e, czym inaczej, czym idziemy dalej w decybelach, tym wchodzimy w większą, w większe sprzężenie zwrotne i ten dźwięk się staje bardziej, jakby to powiedzieć, nie eufoniczny, nie eufoniczny, tylko bardziej w, ciep- w bardziej ciepłą stronę wchodzi. Dokładnie tak. Każda z naszych końcówek może grać w trybie stereo i wtedy ma trzysta czterdzieści, trzysta czterdzieści tak, watów mocy na czterech ohmach lub sto osiemdziesiąt na, na ośmiu ohmach, lub można ją zbridżować i wtedy może grać jako końcówka mono. No i wtedy mamy smoka, ponieważ ma na czterech watach ma jeden przecinek dwa kilowata mocy, a na ośmiu ma osiemset. Co jeszcze można powiedzieć o tych końcówkach? Potężne transformatory. Też oczywiście dual mono, potężne transformatory o jeden przecinek dwa kilowata. Do tego trzeci transformator obsługujący lampy e, i bateria kondensatorów. Tam jest osiemset osiemdziesiąt tysięcy mikro e, w jednym takim monobloku, czyli tu mamy prawie dwa farady, słuchajcie, w tym momencie, w całości. Jeżeli sobie to dodamy do kupy. No potężna moc, co zresztą słychać. I cóż mogę więcej mówić? Nic. To już wszystko.